Obecny rząd w ciszy, w takiej nawet niewiedzy rolniczej wprowadza Zielony Ład. Bardzo często w tej chwili w kampanii wyborczej Trzaskowski, jak również Donald Tusk, jak również Szymon Hołownia mówią, że są przeciwko Zielonemu Ładowi, a tutaj siódmego marca tego roku minister rolnictwa wprowadził rozporządzenie, którym wy, wyłącza z produkcji rolnej czterysta tysięcy hektarów. To jest rzecz, o której mówiliśmy niejednokrotnie, że w Unii Europejskiej europosłowie obecnej partii, obecnej partii rządzącej również zagłosowali za tym rozporządzeniem. Dziś zostało wprowadzone w Polsce i zostało wprowadzone po pierwsze po cichu, żeby nikt nie wiedział, a po drugie w ostatniej chwili.